Biedny niedźwiedź, ciepło mu. Ale mnie niedźwiedź nie obchodzi. Mnie obchodzi woda. Hawira niedźwiedzia topnieje, a jako że woda jest gęstsza od lodu, to poziom wód wzrasta. Jakieś 20 cm przez ostatnie 140 lat. Odpowiedź na ten problem jest prosta. Po prostu wyjmijmy tę wodę. Zacznijmy od czegoś prostego. 1 cm. Aby obniżyć poziom wód o 1 cm, potrzebujemy wyjąć 3610 km sześciennych wody. Dla przypomnienia, 1 metr sześcienny to tona, 1000 litrów wody. Więc mówimy o 3,6 biliona ton. Ale to też niesamowicie ułatwia nam obliczenia. Wystarczy wyznaczyć kwadrat o boku 60 km i wysokości 1 km. Niestety ostatnio sprawdzałem i Burj Khalifa ma trochę ponad 800 metrów i to na słowo honoru, więc potrzebujemy czegoś innego. Czegoś sprawdzonego, żeby stawiać na sobie sześciany, by stały setki, a może i dziesiątki lat. Zbudujemy piramidy na Syberii. Coś czuję, że Kanada i Alaska by się mogły nie zgodzić. To samo Skandynawia, a Rosja za pieniądze zrobi wszystko. A Syberii i tak nie szkoda, bo nic tam nie ma, tylko Jakuci i jakieś inne ludy. No i tygrysy syberyjskie. Wróćmy do obliczeń. Potrzebowalibyśmy piramidy o boku 22 km i wysokości też 22 km. W ten sposób osiągnęlibyśmy stratosferę, ale ominięcie tej piramidy przez latajce i inne balony powinno być w miarę łatwe. Dla skali mówimy o czymś większym 25-krotnie od Mount Everestu oraz 550 razy większej od Gizy. Piramidy, nie komika. Dobra, ewidentnie jest to za dużo. Przypominam, mówimy o zmniejszeniu poziomu wody o 1 cm. Syberia ma 13 milionów kilometrów kwadratowych. Pobawmy się trochę tą przestrzenią. Matma mówi, że potrzebowalibyśmy 1,4 miliona piramid rozmiaru Gizy. Czyli 230 razy 230 razy 146 razy 1,4 miliona. Dobra, skupmy się na powierzchni. Jakieś 74 200 km2, czyli znacznie więcej niż kwadrat 60 na 60. No ale przynajmniej 800 metrów niższy. Teraz pytanie za 100 punktów. Ile by zajęło zbudowanie jednej piramidy? Pomyślmy o wodzie. Nie możemy wypompować wężem, bo powyżej 10 metrów zamiast wody mamy parę. Nawet gdyby użyć pomysłu Himalajczyków, patrz Ice Stupa, to zajęłoby 172 lata. Trochę długo. Gdybyśmy użyli bloków lodu o wymiarach 1 na 1 na 1, to byśmy potrzebowali około 2,6 miliona kostek. Gdyby ciężarówki jechały 24 godziny na 7, pełne po brzegi, to mówimy o około 300 kostkach na rundkę. Tak, to znaczy, że ciężarówka jedzie z paką 300 ton. Zakładając, że w te i we w te zajmie godzinę, mówimy o 7200 kostkach na ciężarówkę.
Teraz prosta matematyka. 2 miliony 580 tysięcy podzielić przez 7200 daje trochę mniej niż 360 dni. Mając 10 dedykowanych ciężarówek, w trochę ponad miesiąc przetransportujemy wszystkie potrzebne materiały na jedną piramidę. Żuraw da radę podnieść nawet 240 megagramów. I zakładamy, że na potrzeby projektu wyprodukowano żurawie podnoszące na wysokość 150 metrów. Tona to nie jest dużo dla żurawia, więc czas podnoszenia 30 metrów na minutę brzmi spoko. W najgorszym wypadku 5 minut, żeby podnieść kostkę na szczyt, a nawet nie minuta, żeby ustawić na ziemi porządnie. No ale trzeba załadować i w ogóle, więc 6 minut na kostkę, take it or leave it. Znowu matematyka, 6 razy 2 miliony 580 tysięcy daje 15 milionów 500 tysięcy minut, czyli jakieś 30 lat. No teraz znowu prosta matematyka. Dzielimy to przez n, gdzie n to jest liczba żurawi, czyli przy 30 żurawiach zajęłoby to rok. Ktoś może zarzucić, że to tak nie działa, bo 9 kobiet w ciąży nie urodzi w miesiąc, ale jak mam być szczery, mnie to niezbyt obchodzi. Przypominam, aktualnie liczymy, ile wody i pracy potrzeba, żeby obniżyć poziom wód nie o centymetr, a o 1 1 400 centymetra. Wiecie co? Może ja jednak nie wiem, jak zaleczyć zmianę klimatu.